Bo mam więcej roboty przy montażu. E, ta sypialnia ładniej wyglądała w błękitnych odcieniach. Czemu to wszystko musi być jak... Się czułam, weszła do tego budyniu, nie wiem, nie budyniu, galaretki. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał Klopsiki i inne zjawiska pogodowe, ale tam główny bohater dla swojej ukochanej przygotował galaretkę wielką, a w środku wyrzeźbił coś? Nie wiem, jak ktoś oglądał, to wie, o co chodzi. <clears throat> Tak mi się kojarzy ten kolor. Budzisz się następnego ranka i czujesz się odświeżona. Nic dziwnego, łóżka w zamku są po prostu cudowne. Nie wiem jak wy, ale ja mam materac taki, aż wstyd się przyznać, ale już od czternastu lat ten sam. To jest materac zrobiony przez mojego tatę i on cały czas jest twardy. Ja nie lubię na przykład miękkich materaców, które się zapadają czy dostosowują do ciebie. Ja lubię takie twarde, on nie jest tak twardy jak podłoga. Owszem, trochę się tam ugnie pod tobą, ale wiecie, to nie jest to taka dosłownie galaretka czy coś innego, jak się położysz, to no, to się zapada z tobą. Odwracasz się na bok i rozciągasz po pokoju, rozglądasz po pokoju, chłonąc cały ten luksus. Móc tutaj mieszkać i być damą na zamku? To byłaby ogromna przyjemność, jeśli kobieta tylko tego wymaga od swojego życia. Kiedyś razem z Anną marzyłyśmy o takim życiu, o luksusach i przystojnym dżentelmenie, który zwalałby nas z nóg. A teraz, kiedy mam to wszystko w zasięgu ręki, zastanawiam się, czy to wystarczy. Patrzcie, jaka zachłanna, nie? Dostała co, o czym marzyła i jeszcze więcej by chciała. Percy odkupił dla mnie moją wolność i postąpił bardzo szlachetnie, za co będę mu dozgonnie wdzięczna. Czy nie byłoby rozważnie ofiarować takiemu mężczyźnie swoje serce, skoro on tego pragnie? Co myślę o Percy i moim pobycie tutaj? Muszę uratować Annę. Dokładnie. Nie mogę myśleć o mężczyźnie, kiedy moja przyjaciółka jest w niebezpieczeństwie. Kiedy już się ubrałaś, idziesz do jadalni w poszukiwaniu Percy'ego. Gdy jednak wchodzisz do pomieszczenia, widzisz go rozmawiającego z... Run? <clears throat> Ach, tutaj jesteś, moja kochana. Doskonałe wyczucie czasu. Co Run, ta... Run tutaj robi? I dlaczego nie wygląda na zaskoczonego moim widokiem? Dlaczego nie zmieniłaś stroju? Który był? Stylish? A gdzie jest ta druga suknia? No okej, ale... Dobra, nieważne. Właściwie to wygląda na smutnego. Nie wiem już, czego oczekiwałam. Może zwyczajnie ucieszy... zwyczajne ucieszenie się na mój widok by wystarczyło? Chciałbym cię przedstawić mojemu bratu. Mm. <laughs> Mhm. Mm. What? Co? Oni są jeszcze w stanie mnie zaskoczyć? Jestem w tak ciężkim szoku. Powiedzcie mi, że ktokolwiek się tego spodziewał. Ja w życiu. O, aż mi się ton zmienił. Jestem tak zszokowana, że nie wiem, co mam powiedzieć. Are you kidding me? Twojemu komu? Nie odwiedzał rodzinnych stron już od wieków. Powinienem się lepiej przygotować na te odwiedziny. Z drugiej strony początkowo nie byłem świadomy jego kłopotów. Jestem pewien, że moja wizyta i trudne położenie totalnie cię zaskoczyły, Percy. <clears throat> Co się tutaj dzieje? Mój brat uwielbia poznawać kobiety na aukcjach. Co? Och, przestań, bracie. Czy ty czasem odrobinę nie przesadzasz? Porzuć pozory, Percy. Prawda wyszła na jaw. I ja mam jej powiedzieć, czy może ty to zrobisz? Wiedziałam, żeby temu typowi nie ufać. A mimo to poszły opcje z diamentami. <laughs> Musiałam sprawdzić, o co tam chodzi. Powiedzieć mi o czym? Obawiam się, że bardzo źle o mnie pomyślisz, moja pani. Ale uratowałeś mnie z rąk tych złodziei. To dlatego zapłaciłeś za mnie pół miliona złotych monet. Czy tak jej powiedziałeś? Cóż, nie musimy wchodzić w szczegóły, prawda? Coś jest nie tak. No wow! Dopiero teraz to zauważyłaś? Leśni złodzieje działają na jego zlecenie. Tak samo jak każdy inny złoczyńca w tym rejonie. Widzisz, mój brat jako pan ziemi ma duże trudności z utrzymaniem naszego dumnego nazwiska. Nie brnąłbym w to aż tak daleko, bracie. Myślę, że tata byłby bardzo dumny z moich genialnych umiejętności przedsiębiorczych. Przestępcy przynoszą ogromne korzyści. Nie zapłaciłeś za mnie? Oni pracowali dla ciebie? Jeśli to będzie jakieś pocieszenie, zapłaciłbym za ciebie pół miliona w dowolnym miejscu i o dowolnej porze, gdyby zaszła taka potrzeba. A drugi raz byś zapłacił? Jakby drugi raz zaszła potrzeba? Tak pytam, nie? No bo tak pół miliona tu, pół tam. Jak ktoś jest tyle warto, to wiecie, coś tam go, tam, wiecie, no tak się zgadać, żeby go porywać, później po połóweczce sobie odpalą i... Jestem głupia. Wściekłość gotuje się w tobie i czujesz, że zaraz wybuchniesz. Powiem tak. To jest najgorsze jego przestępstwo? To, że chciał cię zdobyć nic nie płacąc?
You are so weird. Może nie będziemy go obrażać, może go uderzmy. Mhm. Twoje ramię wystrzela do przodu, ale Percy jest zbyt szybki. Łapie cię za nadgarstek. Niezły refleks. Przypuszczam, że na to zasłużyłem. Okłamywałeś mnie przez cały ten czas. Odezwała się święta, która nigdy nie skłamała. Nie cały. Dlaczego? Mój brat... E, fu. Mój brat od zawsze miał obsesję na punkcie każdej kobiety, z którą się przyjaźniłem. Ale odnosząc się do twojego pytania, nie wiem, daje mu to jakąś dziwną satysfakcję. Sadomaso i inne takie? Mhm, rozumiem. Twoje oburzenie rośnie z każdym słowem, które wypowiada Run. Percy słucha spokojnie, wciąż utrzymując twoje spojrzenie. Nawet przyłapany na kłamstwie zachowuje uśmiech. Trzeba mieć tupet. Zaaranżował nasze porwanie przez leśnych złodziei. Celowo kazał trzymać mnie w zamknięciu, kiedy ty zostałaś zabrana na halę aukcyjną. Jak mogłeś? <clears throat> Sorry. <laughs> Piłam soczek. Percy ignoruje twoje pytanie. Widzę, że dzisiaj jest dzień mówienia prawdy. W takim razie może ta piękna dziewczyna chciałaby poznać twój sekret, bracie. Właśnie byłam ciekawa, dlaczego mamy ufać Runowi, skoro to Percy jest taki zły i w ogóle. Przecież są braćmi, więc oboje będą e, podobni. No, że nie tacy sami, ale podobni. Uwierzcie mi, że myślałyśmy z siostrą, że jesteśmy bardzo różne, ale koniec końców jesteśmy bardzo podobne. Percy? Nie sądzę, żebym była w stanie znieść coś więcej. Jedynym powodem, dla którego dotrzymuję towarzystwa wieśniakom, jest to, że nie może być z kobietą o równym jemu pochodzeniu. Jest przeklęty. Nieszczęśliwy zbieg okoliczności sprawił, że mój brat nie może poślubić nikogo, w kim płynie królewska krew. To wielka szkoda, a zwłaszcza dla arystokraty. To dlatego Run stał się taki zimny i zdystansowany, kiedy dowiedział się, że jestem księżniczką Lianą. Dobra, to tłumaczy jego zdenerwowanie. Już nie jestem na niego taka zła. Run gniewnie spogląda na Percy'ego. Teraz już rozumiem. W przeciwieństwie do mojego brata, ja chciałem twojego towarzystwa pomimo tego, że mogę poślubić kogoś szlachetnie urodzonego. Jak powinnam odpowiedzieć? Dobra, może nie będę nikomu źle życzyć. Nie wierzę ci. Nie spodziewałam się, że mi uwierzysz. Nie w tej sytuacji, ale być może kiedyś zaufasz moim słowom. Nigdy. Nigdy to bardzo długi czas, moja piękna. Eee, mówi się nigdy nie mów nigdy. Ha. Nie żałuję ani jednej rzeczy. Gdybym mógł to zrobić jeszcze raz, zrobiłbym to.
Kłamca. Jak mogłam uwierzyć mężczyźnie, który tak bardzo mnie zwiódł? Opuszczamy to miejsce w tej chwili, Run. Myślałam, że już nigdy tego nie powiesz. Och, bracie, zanim odejdziesz. Tak? Słyszałeś może ostatnią nowinę? Wszyscy o tym mówią. Jaką nowinę? Księżniczka Liana się odnalazła, bla, bla, bla. Tak? Zgadłam? Krąży plotka o tym, że odnalazła się księżniczka Liana. Skąd ja to wiedziałam? Zarówno ty, jak i Run zamieracie. Czy on może o mnie wiedzieć? To tylko plotki starych kobiet. <clears throat> Och nie. Książęta i szlachetnie urodzeni z całego królestwa wyruszają, żeby ją poznać. I oczywiście posadzić na tronie. Jest najwyżej postawioną osobą w całym królestwie. Podróżują przez całe królestwa, żeby się ze mną spotkać. I gdzie ci wszyscy książęta pójdą się z nią spotkać? Do pałacu, w którym mieszka oczywiście. Ale ona tam nie mieszka. W którym pałacu mieszka? W sąsiednim królestwie. Chodzi o kryształowy pałac. Bracie, jestem zaskoczony, że o tym nie słyszałeś. Teraz, kiedy już odzyskałeś swoją piękną towarzyszkę, mogę wyruszyć tam osobiście. Jest bezwstydnym kobieciarzem. Powinnam była zdać sobie z tego sprawę, zamiast ufać jego szerok- szerokiemu uśmiechowi. A co ja mówiłam kilkanaście minut temu? Że ja lubię zwodzić? Zdobywać zaufanie? A jednocześnie dowiadywać się prawdy i nie czuć się przez to zranioną. Czyli lubię znajomość z dystansem, gdzie ja dystansuję się od osoby, która o tym nie wie. I dzięki temu ja zachowuję pozory zdrowego rozsądku, może nie pozory, ja zachowuję zdrowy rozsądek i jestem w stanie racjonalnie działać i podejmować dobre decyzje. Oczywiście nie mogę sobie wyobrazić, żeby jej piękno mogło dorównywać twojemu. <laughs> Się zdziwią, jak ją zobaczą, naprawdę. Jego oczy spotykają się z twoimi po raz ostatni. Wchodzi jedna z pokojówek Percy'ego i szepcze mu coś do ucha. Musicie mi wybaczyć, wierzę, że jeszcze się spotkamy. Robi szarmancki ukłon w twoim kierunku, a potem odwraca się i wychodzi. Kiedy zostajecie sami, odwracacie się do siebie. E, jakieś włosy mi ciągle wpadają do, na twarz, do buzi. Fuj. Jestem sam na sam z Runem. Powinnam... Ee, może nie go przytuli, tak mniej oficjalnie. Run, cieszę się, że cię widzę. Oplatasz ramionami jego tors, ale mimo wszystko on pozostaje bez emocji. Klątwa. Nawet jeśli coś poczuł, ta klątwa stoi między nami. Jeśli oni wszyscy podróżują, żeby zobaczyć się z księżniczką Lianą w kryształowym pałacu, to musi chodzić o kogoś, kto się pode mnie podszywa. Widziałaś, kim był łowca?
Zmiennokształtnym. Jeśli czarna magia może to zrobić, z pewnością może także udawać księżniczkę Lianę. Łowca, którego serce należy do złej czarownicy. Uff, uff. W takim razie powinniśmy prędko wyruszyć do Kryształowego Pałacu. Jeśli naśladowcy uda się oszukać królestwo, każdy mężczyzna, kobieta i dziecko będą cierpiały pod jego rządami. Jesteś pewna, że chcesz podjąć tę wyprawę? Jestem bardziej niż pewna. Rozważasz słowa Runa. To najtrudniejsza decyzja, jaką musisz podjąć, odkąd poznałaś swoją prawdziwą tożsamość. Cokolwiek zadecyduję, muszę działać mądrze, nawet jeśli złamie, złamie mi to serce. Nie chodzi mi o to, czy tego chcę. Moim przeznaczeniem jest kroczyć tą ścieżką. Wieczny sen Anny nie stanowi dla niej niebezpieczeństwa. W takim razie powinnam skupić się na obowiązku wobec mojego królestwa, a potem uratować przyjaciółkę. Jak sobie życzysz, księżniczko Liano. Piękne zakończenie. Wow. O ile cała historia, pamiętam początek, jak byłam podekscytowana, że to będzie, że to jest w ogóle super i wszystko. A później mi to zbrzydło przez te scenki i w ogóle było takie mech. Zakończenie jest super. I ta kwestia Persji, run. Jeżeli w to nie graliście, a zakładam, że większość grało, dajcie znać, czy ktoś z was się tego spodziewał, bo ja nie. Hm. No ale cóż, ode mnie to było na tyle. Nie pytajcie, kiedy następny tom, bo tom po prostu będzie, kiedy będzie. Um, ode mnie to na tyle. Do następnego. Cześć i pa pa!